No, witam cię, widzu. Dzisiaj gramy na Hunger Gamesach. O, radio się włączyło milutko. Chyba każdy wie, na czym polegają Hunger Gamesy, co oglądał Igrzyska Śmierci. A ci, co nie wiedzą, to polega to na tym, że tutaj jest taki róg obfitości, gdzie się zbiera na początku itemy. Mam Zeusa aktualnie, więc mogę strzelić gościa. Chodź. Dobra, nie będę ryzykował. No i zaczynamy z niczym. Skrzyneczki spadają. I w skrzyneczkach jest najczęściej jakaś fajna broń. O, Deagle, milutko. Teraz mogę ich zastrzelić. No i w miarę tego biegania mijają nam cenne punkty energii. To jest taka strzałeczka, gdzie mówi, gdzie jest najbliższy przeciwnik. Mam Deagla, więc aktualnie mogę go zastrzelić. Tak więc lecimy. Tam jest. Już mnie uciekniesz. Leży. Gdzie jest następny? Nie mam nic. Dobra, 7 strzałów. No i energia się skończyła, zmęczenie też. Kurde. Umrę. Mam. Nie no, za wolny jestem. Jeszcze mołotowy spadają. No i zajebiście, ale tamten też umarł przez mołotowa. Tak więc remis. Lecimy z następną rundką. Tutaj jeszcze na początku można wybrać dystrykty, które dają różne bonusy. Wystarczy wpisać wykrzyknik district przez C. I ja wybrałem dystrykt pierwszy, co mi daje nóż i Zeusa na początku. Gdzie Zeusik? Szybko go zastrzelę. Jakiś. Tak, najlepszy strzał w moim życiu. Chodź tu.
No. Ale teraz to specjalnie, żeby wam pokazać, że po śmierci można pisać komendę zombie, która daje nam bycie zombiakiem. I możemy zabijać jeszcze, no, jako bycie, no, zombiaczkiem. Ale za to nie możemy żadnej broni podnieść. Ten teges. I zombiak ma tylko 65 HP. Tak więc lecim. A, i jak wiadomo, zombiak nie musi jeść, pić. I tak dalej. Dobra, nie widzi mnie przez to drzewo. Ale biją się, to jest szansa. <laughs> Wygrał. No, fart. Dobra, teraz tą rundę wygrywamy i kończymy. Link do serwera oczywiście w opisie. Tylko musicie go rozwinąć, bo jak dobrze wiecie, to opis to tylko trzy pierwsze linki. I w rozwinięciu dam dopiero IP. Bardzo polecam. Często w tym serwerze gram, więc możecie pograć ze mną. Dobra, dawaj, otwieraj się. No ja nie mogę! Run! O Boże. To był zły plan, ale przynajmniej uciekłem. Tam jest, a tam skrzyneczki nie wziął ziomo. Proszę broń. I gówno. On tam jest, ja nawet broni nie mam. Halo. Dawaj broń. Shit, zgubiłem się. A on tam jest. O, to woda. Fake skrzynka. Kurde. Jedzonko. No dajcie broń. Nie wierzę.
Dobra, jedzonko kolejne. Teraz coś do picia by się przydało. Jestem wolny. Dobra, odpocznij sobie trochę. O, tak. I broń. I po pewnym czasie też dostajemy skaucika. Ale w tej sytuacji wezmę sobie UMP. I zaczynamy polowanie. Z czego on go zabił? Z czego on go zabił? Bo nie widziałem. Remis. Shit. Dobra, lecimy jeszcze dwie. Do 5 razy sztuka, jak to się mówi. Zeus, dawaj Zeusa i gdzie oni są? Tam. To teraz dam radę. Patrz to. Dawaj. Teraz albo nigdy. O, zdjęty. Tamten ma już broń. Trzeba to ostrożnie rozegrać. Tam skrzyneczka spadała. To jest to. Deagle. Od Deagla jest fajny skin Deagle Naga. Tani, a ładny. Gdzie jesteś? Chwilę odpoczniemy, bo zmęczenie jest duże. Dobra, jest. Kolejna skrzyneczka. O, UMP. Teraz to będę niezniszczalny. Więc cwaniaczek na daszek weszedł.
Shit. A, leży! Easy, easy! Dobra, ostatnia rundka. Dystrykt pierwszy najlepszy. Znowu kogoś spróbuję z Zeusa ściągnąć. O, jeszcze następnie skrzyneczka. To jest GG. A najpierw mnie wypuśćcie. Dobra, Zeus jest. Co spierdzielasz? Dobra, GG. Podwójne GG. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.